Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Brankers, a to kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj czas na ostatni odcinek tego sezonu kariery Brankersa, no i zakończymy go Mistrzostwami Świata w lotach. No, chyba wiadomo, jak te Mistrzostwa Świata w lotach wyglądają. No, mam nadzieję, że zdobędziemy kolejny medal. Będzie o to na pewno ciężko, ale jesteśmy w stanie to zrobić. Chyba każdy ostatnio pamięta, co się stało. Zdobyliśmy kryształową kulę, 311 punktów przewagi nad Karlem Geigerem, 385 nad Mariusem Lindvikiem. Wygraliśmy klasyfikację generalną Pucharu Świata w lotach, wygraliśmy rower, no i wygraliśmy także turniej czterech skoczni, więc kapitalne wyniki, jeżeli chodzi o nas. Czy zdobędziemy kolejny medal? Bo jeżeli chodzi o ten sezon, brakowało nam tylko medalu za Igrzyska Olimpijskie, ale mam nadzieję, że uda nam się zdobyć medal Mistrza Świata w lotach. Zdobyliśmy go w Bad Mittendorf, zdobyliśmy go w Oberstdorfie, mam nadzieję, że zdobędziemy go także w tym sezonie na Mistrzostwach Świata w lotach. Ale zanim to pokażę wam generalkę FIS Cupu i Pucharu Kontynentalnego, bo tam też już zakończyliśmy sezon. FIS Cup znacznie wygrał Jonas Schuster, 172 punkty przewagi nad drugim Benjaminem Estfeltem, a trzeci jest Simon Śpiewok. Jeżeli chodzi o najlepszego z biało-czerwonych, to 11 Adam Niżnik, 15 Arek Jojko, 20 Tymek Amilkiewicz, 22 Klemens Joniak i z punktami także 36 Tymek Cienciała i 39 Jan Galica. No, Puchar Kontynentalny był ciekawszy, bo tam była rywalizacja pomiędzy Clemensem Leitnerem a Andersem Hare, a tą klasyfikację wygrał Clemens Leitner, 74 punkty przewagi nad Andersem Hare. No już trzeci Sander Vossen Eriksen tracił znacznie więcej do Leitnera, bo 303 punkty. Klemens Murańka, niezły wynik, siódme miejsce, ale prawdopodobnie jest to jego ostatni sezon w karierze, jeżeli chodzi o Klimka. 16 Tomek Pilch, 21 Kacper Juroszek, 26 Kacper Tomasiak, 31 Mati Gruszka i 35 Jarosław Krzak. To był ostatni z biało-czerwonych, jeżeli chodzi o klasyfikację Pucharu Kontynentalnego. No więc chyba bez przedłużania zacznijmy ten ciekawy, mam nadzieję świetny, ostatni odcinek tego sezonu. Pierwsza i druga seria. Brankers w swojej karierze zdobył dwa medale Mistrzostw Świata w lotach i to dwa srebrne. Jeden z Bad Mittendorfu indywidualnie, a drugi z Oberstdorfu drużynowo, więc czekamy jeszcze na ten złoty medal, jeżeli chodzi o Mistrzostwa Świata w lotach. No a tymczasem, no żeby to zrobić, trzeba dobrze skakać, a ten pierwszy krok trzeba dobrze postawić w kwalifikacjach. Trudne warunki, bo wieje 2 metry na sekundę w plecy.
Leciutko spóźnione wyjście z progu. No i z problemami, ale do 200 metrów dolecieliśmy. 205,5 metra. No ale patrzcie, jaka rekompensata. 21,3 punkta za tą próbę. I to powoduje, że jesteśmy na 8. miejscu. No odległościowo to był fatalny skok, ale mieliśmy chyba najgorsze warunki w konkursie. I przy tych skokach na 220, 225 metrów jesteśmy na miejscu 15, więc wydawało mi się, że ciężko będzie jakkolwiek z awansem, ale proszę bardzo, wygrywamy. Czy jesteśmy w konkursie? Halvor Egner Granerud wygrał te kwalifikacje i chyba Janka Habdasa nie ma niestety. Ale chyba wszyscy Polacy awansują. Zobaczymy. Teraz czas na mój skok i na pewno teraz trzeba lepiej skoczyć odległościowo. Ładnie! Chociaż wydawało mi się, że troszeczkę za wcześnie wyszedłem z progu. 229 metrów, tym razem trochę mniej rekompensaty, bo 11,1, ale wyprzedzamy Timiego Zajca o 4,6 i czekamy na to, jak odpowie jeszcze ta czołówka Pucharu Świata. Prowadzimy. Prowadzimy o 0,8, wyprzedzamy Graneruda, który skoczył dalej, ale chyba w lepszych warunkach od nas. Ryoyu Kobayashi trzeci, nie ma jeszcze Polaka w czołowej dziesiątce, 13 Andrzej Stękała, jest 22 Paweł Wąsek, 26 Kuba Wolny, Gdzie Olek Zniszczoł? A, 23. Chyba o nim nie mówiłem. Więc wszyscy Polacy są w tej już drugiej, trzeciej i czwartej serii. To mnie bardzo cieszy. No więc teraz czas na skok, który może dać nam prowadzenie. Prowadzenie w pierwszej i drugiej serii. I oby to się stało. Pięknie, to będzie daleka próba, to już widzę. To będzie daleko! I wygrywamy ten konkurs, wygrywamy tą pierwszą i drugą serię. 235,5 metra, jeszcze w trudniejszych warunkach niż w pierwszej serii. I wyprzedzamy Graneruda 16,3. Tego nie można zepsuć, tego nie można stracić w tak łatwy sposób, więc pierwszy krok do złotego medalu Mistrzostw Świata w lotach zrobiony. Warunki o wiele lepsze niż w tym pierwszym konkursie, wieje pod narty, to oznacza, że to będą znacznie dłuższe odległości. Już wy to widzicie, bo Timi Zajc skacze 250 metrów, Lanišek 254,5, ale chyba musiał na dwie nogi tutaj lądować. No my cóż, mamy dużą przewagę nad Granerudem, prawie 16 punktów. No to tylko nasze tragiczne skoki mogą spowodować, że my będziemy w złej sytuacji. Że z generalki spadniemy.
Daleko. Na pewno to nie będzie prowadzenie, ale 240 metrów. To jest na razie 17 miejsce. No wydawało mi się, że będzie lepiej, to jest 15 punktów. No, do Graneruda tracimy 5, więc nie ma tragedii, ale będzie trzeba w tej drugiej serii zaatakować. I to poważnie zaatakować, no bo na takie coś nie możemy sobie pozwolić. Andrzej Stękała prowadzi. O 1,5 punkta przewagi nad Stefanem Kraftem. No i teraz wymagane 247 metrów, aby zostać liderem. Pięknie, pięknie, 252 metry. No i to jest moim zdaniem skok, który da nam złoty medal, bo to musi być awans w klasyfikacji generalnej, nawet do czołowej dziesiątki. Więc zobaczmy. To jest awans, to jest ogromny awans i właśnie nie wiem, bo Timi Zajc wygrywa i wyprzedza nas o 18,2. No, nad Granerudem możemy być spokojni, bo to jest 19 punktów, 9 punktów. Ma do nas straty. No więc wcale nie jestem taki pewien, że zdobędziemy ten złoty medal. Halvor drugi, trzeci Ryoyu, ja na miejscu siódmym. No wydawało mi się, że to będzie skok na złoty medal, ale jeszcze... Chyba nie! Tak! Mamy! Mamy ten złoty medal, już od razu nam tutaj pokazano. No więc jest ten medal, ale po leciutkiej nerwówce. Jestem bardzo ciekawy, ile tutaj Granerud do nas stracił. Stracił do nas 7,8, więc tragedii nie ma. No a Zajc chyba zawalił po pierwszym konkursie, bo ja tam nie pamiętam, na którym miejscu był Zajc, ale rzeczywiście w drugim, trzeciej, czwartej serii, no kapitalnie się pokazał. No jakby powiedzmy był drugi, no to wtedy na pewno zdobyłby złoto, ale jednak chyba troszeczkę dalej był niż te miejsce w top 5, więc mimo tego zwycięstwa w trzeciej i czwartej serii to mu nic nie dało. 14 Andrzej Stękała, 19 Paweł Wąsek i 23 Aleksander Zniszczoł, więc raczej Olek Zniszczoł pojawi się w reprezentacji na konkurs drużynowy, chociaż wiadomo, Kuba Wolny też sobie radził nieźle, ale zdecydowałem ustawić zasadę, że najlepsza czwórka konkursu Mistrzostw Świata w lotach startuje w drużynie. U nas jest to Olek Zniszczoł, Paweł Wąsek, Andrzej Stękała, no i rzecz jasna ja, jako mistrz świata w lotach, więc bez przedłużania mam nadzieję, że to będzie kolejny medal dla reprezentacji Polski w tym odcinku.
Wieje pod narty, to oznacza, że szykuje nam się znakomity konkurs drużynowy na starcie 11 reprezentacji, w tym nasza reprezentacja Polski. No więc zaczynamy. Pierwsza grupa, Andrzej Stękała. I jesteśmy na miejscu drugim, ale już prawie 18 punktów straty do Norwegii. Odleciał nam Johan André Forfang, ale Andrzej zrobił swoje, bo jesteśmy na razie na podium w tym momencie. No ale teraz druga grupa, bardzo ważna, bo w niej wydaje się nasze najsłabsze ogniwo, czyli Aleksander Zniszczoł. I spadamy na miejsce szóste. A strata do Austrii to 23 punkty. No Olek, fatalny wynik, 220, jeden z gorszych. Gorszy od Imhofa, gorszy od Palosariego. No to był fatalny wynik niestety. No więc chyba możemy żałować, że to nie Kuba Wolny startuje w tej drużynówce. Paweł musi odrabiać. No coś tam odrobił, bo tracimy już do reprezentacji Niemiec 13 punktów. A nie, nie, 16. 16 punktów, a nie 13. Chociaż tracimy do takiej Słowenii czy do <laughs> Japonii tylko 3 punkty, no bo Japonia wyprzedza Słowenię tylko o 1/10. Niezły skok Pawła, 243 metry. No więc teraz czas na moje zadanie, aby troszeczkę to co zrobiła ta trójka odrobić. To znaczy zrobiła, no troszeczkę Olek to popsuł. No nie chcę mu wszystko obwiniać, no ale niestety to on ma najgorszy skok punktowy z naszej reprezentacji. Ale Brankers tu sobie radzi wybornie. To nie był skok na zieloną linię, ale 247 metrów to jest na razie trzecia nota indywidualna tego konkursu. To jest świetny wynik, najlepszy wynik z biało-czerwonych. Więc zobaczymy, czy to będzie starczyło na jakiś awans. Starczyło, wyprzedzamy Słowenię, która jest na miejscu szóstym. No pewnie ogromne rozczarowanie, że oni dopiero są na miejscu szóstym. Tracimy do Niemców 10 punktów, więc no, do Japonii bardzo mało, bo tylko 0,3. Nie awansuje do drugiej serii Czesi, Amerykanie i Włosi. Finowie rzutem na taśmę tak naprawdę awansowali. No więc czas na serię drugą i tam mam nadzieję, że każdy się z biało-czerwonych poprawi. Andrzej jako pierwszy. No i spadamy na miejsce szóste. No nieznacznie wyprzedza nas Słowenia. No Andrzej nie skoczył źle, 235,5. Nie wiem jakim cudem, ale no pewnie słabsza nota w pierwszej serii. Czy w drugiej serii, rzecz jasna. No więc teraz wszystko w nogach Olka Zniszczoła, oby się poprawił Olek. No nie, bo już tracimy do reprezentacji Słowenii z 24 punkty. Coś w tym stylu. No więc niestety chyba już medal, nawet brązowy, uciekł. No zobaczymy, co zrobi Paweł. No właśnie, chociaż nie, no tracimy tutaj Ile? 7 punktów. 7 punktów do reprezentacji Niemiec. No ale jeszcze pamiętając o tym, że w Japonii będzie skakał Kobayashi, będzie w Słowenii skakał Anže Lanišek. No zobaczymy. Czas na tą ostatnią grupę. No na razie Norwegowie kapitalnie. Lindvik i Forfang najlepsze noty konkursowe. No więc teraz no tylko 138, aby zostać liderem. No ale tu potrzeba dalekiego skoku. Za 240 metrów, aby powalczyć przynajmniej o jeden medal. Jest! Jest daleko! To chyba nawet dalej niż w pierwszej serii. No o pół metra, 247,5, 6,2 odjęte za wiatr, no i prowadzimy. Prowadzimy. Nawet mogłem się pokusić o ten belkę w dół, żeby jeszcze bardziej zaryzykować. No dobrze, może to mi się opłaci, opłaciło się. Jest ten brązowy medal. Mamy ten medal, no rzutem na taśmę wyprzedziliśmy Japonię, Niemcy, Słowenię. Najlepsza nota indywidualna tego konkursu, moja rzecz jasna. No, Norwegowie nie do zatrzymania, kapitalna ekipa. I mają złoty medal, wicemistrzowie świata Austriacy. Mało zabrakło, my traciliśmy do nich 4 punkty, więc no jakbyśmy byli trochę wyżej w tej generalce przed tą ostatnią grupą, to można byłoby jeszcze to wyciągnąć, no ale wszystko muszę sam robić, wszystko muszę sam. No gdyby nie ja, to pewnie by tego medalu nie było. Nie no, zapracowaliśmy wszyscy, świetnie, mamy już drugi medal na tych mistrzostwach świata w lotach, no i ostatni. To były kapitalne mistrzostwa świata w lotach, nie zapomnę ich nigdy. Zdobyliśmy złoty medal indywidualnie, a drużynowo zdobyliśmy brązowy medal. Nieznacznie wyprzedzając Słowenię, nieznacznie nam zabrakło tutaj do reprezentacji Austrii, ale w ogóle to kapitalny sezon w moim wykonaniu, chyba najlepszy, no bo wygraliśmy letni Puchar Kontynentalny, wygraliśmy Mistrzostwa Polski zimowe, wygraliśmy turniej czterech skoczni, wygrywając wszystkie cztery konkursy turnieju, wygraliśmy rower, wygraliśmy Kryształową Kulę, wygraliśmy Mistrzostwa Świata, wygraliśmy Puchar Świata w lotach. No zabrakło tego medalu olimpijskiego ze Szwecji, no ale czasami człowiek nie ma wszystkiego, trzeba się cieszyć z tego, co mamy, bo mamy medale, kapitalne Mistrzostwa Świata w lotach w naszym wykonaniu, kapitalny w ogóle sezon. No i cóż, plan jest taki, że jak się szybko jeszcze uporam z Pucharem Świata Widzów, bo w środę będzie filmik, na który pewnie bardzo długo czekacie, czyli zapisy. Jak szybko się uporam z Pucharem Świata Widzów, powiedzmy pod końc luty, to może jeszcze zadecyduję się na ten 8. sezon kariery Brankersa, bo nie powiem, że ten sezon był bardzo dobry, bardzo udany, więc w następnych też celujemy pewnie bardzo i to bardzo wysoko. Dziękuję Wam za te masę odcinków, dziękuję za udział w tej serii. No i co mogę powiedzieć? Do zobaczenia i siema.